Do masy M dwa przyłożona jest pozioma siła F. Nitka pomiędzy masami służy do przekazywania oddziaływań. I tak, masa M dwa przykłada do masy M jeden siłę napięcia nici N, a masa M jeden do M dwa siłę napięcia nici minus N. Obie te siły N i minus N są związane ze sobą trzecią zasadą dynamiki. Piszemy teraz dwukrotnie drugą zasadę dynamiki w postaci tak zwanego dynamicznego równania ruchu. Dynamiczne równanie ruchu dla pierwszej masy jest M jeden A równa się wypadkowa siła, czyli N. Masz to równanie z lewej strony ekranu, a dynamiczne równanie ruchu dla drugiej masy jest M dwa A równa się wypadkowa siła, czyli F minus N. Na tym kończymy analizę fizyczną. Trzeba ten układ równań rozwiązać. Najlepiej jest dodać stronami, to z prawej strony znika N, z lewej A wyciągamy przed nawias, w nawiasie jest M jeden plus M dwa, wyznaczamy przyspieszenie, znajdujemy pięć metrów na sekundę kwadrat. Mając wartość A, idziemy do równania pierwszego i wstawiamy M jeden dwa, A pięć, czyli napięcie nici jest równe dziesięć newtonów. Względem nieinercjalnego układu odniesienia na ciała działają te same siły, które pojawiły się w układzie inercjalnym. Ale układem nieinercjalnym dla tych ciał są one same, poruszając się z przyspieszeniami. Względem siebie każda z tych mas spoczywa, zatem na każdą z nich działają siły o takich wartościach, że na pierwszą masę działa siła bezwładności F B jeden, pojawia się siła bezwładności, która ma taką wartość jak N. Wtedy wypadkowa siła jest równa zero. Na masę M dwa działa siła B, bezwładności F B dwa o takiej wartości, że razem z N równoważy F. Piszemy dwukrotnie warunek równowagi działających na daną masę sił. I tak F B jeden równa się N i F B dwa plus N równa się F. Do tego dochodzą związki. Siła bezwładności to masa razy przyspieszenie bezwładności, które to przyspieszenie, wartość jego bezwzględna jest taka jak wartość przyspieszenia układu, czyli M jeden razy A. Analogicznie F B dwa równa się M dwa A. Wstawiamy za F B jeden M jeden A, a za F B dwa M dwa A i otrzymujemy taki układ dwóch równań. Porównaj to, co zostało wzięte w klamrę w układzie nieinercjalnym z tym, co widzisz w układzie inercjalnym.
Ta para równań i ta są identyczne, zatem to, ten układ równań, te dwa równania z układu nieinercjalnego, które wyprowadziliśmy, zostały przez nas rozwiązane wtedy, gdy byliśmy w układzie odniesienia inercjalnym. Nie ma sensu powtórnie to robić.